Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto realizowany przez Miejski Dom Kultury w Częstochowie. Dziś z prawdziwą przyjemnością zapraszam Państwa na rozmowę o nie jednej, ale o wielu pasjach, bo gościa mojego, można powiedzieć, językiem młodzieżowym wyhaczyłem z Instagrama, obserwując, co robi i tak jak to mówią, po nitce do kłębka udało się mi zwabić <laughs> z prawdziwą przyjemnością. Gościem moim i Państwa Ewelina Czajkowska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proponuję, żebyśmy przeszli na ty.
Dobrze, będzie lepiej, łatwiej.
Będzie chyba wygodniej. To jest program, który ma na celu udokumentowanie podczas rozmowy ludzi, którzy mają fajną zakrętkę. Ja wyszukuję takie osoby i jeżeli się zgadzają, no to staram się je w tej rozmowie pokazać. Zanim w ogóle będziemy rozmawiali, no przede wszystkim chyba o fotografii, bo to było przyczynkiem do naszego spotkania.
Mhm.
No to takich parę pytań. Częstochowianka?
Tak.
Powiedz mi, tak dziadkowie, pradziadkowie to też Częstochowa, czy zupełnie z innych rejonów?
Ze strony mojej mamy to Częstochowa. Ze strony mojego taty to okolice Częstochowy, więc można powiedzieć, że
Mhm. Czyli, że z tego regionu. Ty wiesz, czym zajmowali się na przykład twoi pradziadkowie, dziadkowie, z czego mieli chleb?
pradziadkowie nie wiem, ale wiem na przykład o jednej mojej babci, że była krawcową.
Mhm.
Kojarzę ją przede wszystkim z tego, że zawsze całej rodzinie szyła przeróżne rzeczy i miała takie zdolności manualne. Jeden dziadek był kimś w rodzaju technika naprawy maszyn.
O proszę, mechanikiem jakimś.
Moja mama w ogóle jest nie technikiem, ale mechanikiem budowy maszyn z zawodu, po liceum zawodowym, a tata był technikiem metalurgiem, więc wszyscy mieli jakiś taki fach w rękach.
Mhm. Mhm.
I tyle.
Dobrze, a ty jak w ogóle z fachem? Też jakaś szkoła?
Ja to jestem humanista.
Tak?
<laughs> U mnie nauki ścisłe to w ogóle jest inna bajka.
Czyli zupełnie. No ale szkoła średnia to było co?
Liceum Żeromskiego.
Żeromskiego. Mile wspominasz?
Myślę, że tak. To był taki specyficzny klimat w tej szkole.
Mhm.
Był super dyrektor, wtedy dyrektorem był Stanisław Dzwonnik. Czuliśmy się chyba jako uczniowie tacy zaopiekowani. Byli tam jacyś nauczyciele oczywiście, których się naprawdę człowiek bał i nie mógł spać przez nich, ale ogólnie grono pedagogiczne na plus.
Nie. Mhm. Powiedz mi jedną rzecz. Fotografia mobilna.
Mhm.
No dobrze, no rzucam hasło. Co rozumiesz pod pojęciem fotografii mobilnej?
Mobilna od mobile fotografii, czyli od telefonu, od smartfonu, więc to jest taka smart fotografia, można powiedzieć, fotografia telefonem po prostu.
Mhm. Czyli bez jakiegoś specjalnego sprzętu, po prostu I ty fotografujesz telefonem.
Tak, tylko.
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 No ale robisz świetne zdjęcia i to głównie, znaczy zarówno przyrody, jak i zwierzaków.
Mhm.
Ja bym bardzo Państwa zachęcał, jeżeli Państwo jesteście internetowi, żeby zerknąć, jakbyśmy mogli zareklamować Twój profil na Instagramie, to jaki to jest?
Mój profil na Instagramie, ten ze zdjęciami, nazywa się Eowska przez V.
Eowska?
Tak, to jest takie połączenie pierwszego imienia, litery imienia i Owska od Czajkowska.
Mhm. Mhm. Eowska przez V. Kochani, wpiszcie sobie, naprawdę warto, fajne rzeczy. To jest rzecz, którą robisz od jak długiego czasu?
Myślę, że tak 3 lata maksimum.
3 lata. Ale co taka potrzeba była po prostu, że...
Tak, bo mam pieska, który potrzebuje spacerów. Dużo jesteśmy na dworze. I tak będąc na tych spacerach, tak zaczęłam gdzieś jakimiś jeszcze starymi poprzednimi telefonami coś fotografować, jakieś tam takie roślinki i te zdjęcia były no złe, <laughs> jak to na początku.
Mhm. Mhm.
I powoli zaczęłam się wkręcać, wkręcać, jakieś poradniki czytać, jak, nie wiem, robić dobre zdjęcia, kompozycje i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Interesowałam się aplikacjami do obróbki zdjęć i z czasem jak już, bo też telefony są teraz bardzo dobre, więc te aparaty to właściwie w każdym telefonie współcześnie będzie ten aparat dobry.
Tak.
I zaczęłam robić już tak starannie te zdjęcia, przykładać się do tego.
Mhm.
Ktoś mi, chyba mąż, powiedział, żebym gdzieś je pokazywała. No to założyłam Instagrama i zaczęłam tam te zdjęcia wrzucać i się okazało, że się podobają ludziom.
Mhm. Tak. To jest wbrew pozorom tak, że telefony komórkowe mają wszyscy.
I że można powiedzieć, że wszyscy potrafią obsługiwać te telefony, żeby zrobić zdjęcie, nie? No bo to wchodzimy, klikamy w aparat i robimy.
No.
Natomiast im dalej w las, tym więcej drzew i okazuje się, że jednak mimo tego, że wszyscy mają dostęp do aparatu fotograficznego w telefonie, to nie każdy potrafi to zdjęcie zrobić.
Mhm.
Co no, jak gdyby jest rzeczą całkowicie oczywistą. Ja wiem, bo też fotografuję, czy fotografowałem zawodowo, więc to nie jest taka prosta sprawa. Ale to jest tak, że to jest ta fotografia, fajnie. Ona jest, rozumiem, taką pasją dla ciebie, czy robisz też dla kogoś zdjęcia?
Nie zdarzyło mi się jeszcze, tylko i wyłącznie dla siebie.
Czyli nie było czegoś takiego, że ktoś do ciebie napisał, że chciałby, żebyś zrobiła mu zdjęcia, czy zdjęcia jego zwierzętom?
Nie.
Nie.
Nie, jeszcze przede mną. <laughs>
No to pierwsza sesja może płatna. Dobrze, to jest jedna rzecz. Ale jest biżuteria.
Tak.
No właśnie, no ale to jak w przypadku zdjęć aparat jest w każdym telefonie, tak z biżuterią już są trochę większe schody.
No, chyba tak, tak mi się wydaje.
Ale to co, jakieś... Skąd, jak, dlaczego?
To jest taka śmieszna historia, bo ja pracuję z mężem w firmie budowlanej, właściwie z branży budowlanej. Pracujemy na budowach, montujemy klimatyzację i wentylację.
Mhm.
Przy montażu klimatyzacji są takie rurki miedziane.
Mhm.
I miedź mi się zawsze podobała pod względem koloru. Jako nastolatka zawsze chciałam mieć miedziany kolor <laughs> włosów. I poza tym miedź to jest taki fajny metal, podatny na zgięcia, na wygięcia, do obróbki. I pomyślałam sobie tak kiedyś przy jakimś montażu, że kurczę, może bym spróbowała robić biżuterię z tego.
Z tego, co zostaje, z tych, tak?
Taki był początkowy plan, ale gdzieś tam od tego odeszłam, bo zaczęłam oglądać tam różne tutoriale, głównie internet, nic, żadnego kursu nie miałam ani nic takiego, więc jakby cały czas się uczę jeszcze.
Mhm. No ale to jest jakiś palnik, coś, to w ogóle jak...
Jeszcze się nie dorobiłam <laughs> palnika, wszystko przede mną.
Tak, nie, no bo ja też tak, wiesz...
A na razie się bawię, miedziane druty wchodzą w grę, jakieś miedziane kamienie, tak, naturalne, jakieś miedziane blaszki.
No kamienie.
Ja sobie to gdzieś tam obcinam, wycinam, owijam te rzeczy, pokrywam.
Ale to są bardziej wisiorki, broszki.
To są naszyjniki, wisiorki i kolczyki głównie i pierścionki.
Naszyjki, mhm. Mhm.
Zbieram też czasem na budowach jest mnóstwo kabli.
To są piękne, grube, miedziane druty tam.
Mhm.
Często sobie takie kable gdzieś tam zbieram, zdejmuję tą otulinę i sobie robię na przykład pierścionki, tak jak tu mam teraz.
Poważnie?
Tak. I przynajmniej się cieszę, że to nie idzie wszystko do kosza i naprawdę to jest, mi się to podoba. Podoba się to ludziom, którzy lubią jakieś takie rzeczy inne, niekoniecznie to, co jest w takich sklepach sieciowych, jubilerskich, chociaż tam rzeczy są oczywiście piękne, ale nie każdy lubi na przykład złoto czy srebro, jakieś tam takie błyskotki.
Mhm. Tak. Mhm.
No i tak, i zaczęłam gdzieś tam sama w zaciszu domowym sobie tam dłubać przy tym. No i zaczęło mi coś z czasem wychodzić już takiego. Na początki były okropne, to były strasznie brzydkie rzeczy, <laughs> ale się nauczyłam powoli. Zaczynałam od jakichś zwykłych stalowych drucików, żeby po prostu się nauczyć to gdzieś tam obsługiwać, skręcać, wykręcać.
Mhm.
Potem już sobie kupiłam lepsze druty miedziane. Robię sobie jakiś tam kształt, potem go owijam, dodaję kamienie i robią się jakieś ładne faktycznie naszyjniki.
Mhm. Pięknie. Poezja już na koniec. Poetką jesteś?
Taką amatorską bym powiedziała. W ogóle poezję, taką poezję. Wierszyki już pisałam jako dziewczynka. Pamiętam, że pisałam to na komputerze, drukowałam, wpinałam gdzieś tam i dawałam mamie w prezencie <laughs> takie moje domowo robione zbiory wierszy.
Mhm.
Ale to wiadomo, jak to dzieci, to było takie... Teraz już bym nie chciała tego <laughs> przeczytać, ale tak, tak.
Ale piszesz dalej, czy piszesz? No bo ja tam zauważyłem, że miłość przewija się, weź mnie w ramiona.
No, ja gdzieś tak
Jest tam tak romantikowo.
romantiko, bo gdzieś tak to najłatwiej chyba jest opisać.
Mhm.
Też bardzo lubię wiersze Haliny Poświatowskiej, naszej częstochowianki, przecież wspaniałej.
No tak, bo ona przecież, tak. Dobrze, co lubisz jeść?
Ja głównie dieta wegańska, więc warzywa.
Wegan, wega, rozumiem.
Tak.
Czego lubisz słuchać?
Oj, muzyki rockowej i metalowej.
Mocnej, czyli Slayer, Metallica.
Tak. Slipknot, tak, przed wyjściem z domu akurat <laughs> słuchałam sobie, tak.
Tak, poważnie? Grubo. Film, który zapadł ci najbardziej w pamięć, to było co?
Zawsze od razu przychodzi mi do głowy film Między niebem a piekłem, albo odwrotnie, Między piekłem a niebem, zagraniczny z...
Mhm.
Kurczę, nie pamiętam, jak się ten aktor nazywał, ale to jest historia męża i żony, mąż szuka żony w piekle, o, w ten sposób.
Mhm. Książka.
Oj, nie wybiorę jednej. Teraz czytam aktualnie Iwaszkiewicza opowiadanie Ogrody. Bardzo lubię i możemy powiedzieć, że ta.
Dobra. Czego życzyć już na koniec?
Żebym się rozwijała bardziej, więcej, szybciej.
<laughs> A chciałabyś żyć z tych pasji, czy ta klimatyzacja też jest okej?
Z pasji.
Wolałabyś mieć pieniądze z tego, co lubisz robić, niż z pracy na budowie.
Tak. Tak, zdecydowanie.
To życzę zdrowia, życzę, żeby te twoje pasje przerodziły się w komercyjny sukces, który pozwoli ci godnie żyć. No i kurczę, no cóż, no wszystkiego najlepszego, niech się wiedzie jak najlepiej.
<laughs> Dziękuję.
Mało jest osób, które mają tyle aż w wachlarzu swoim zakrętek artystycznych jak ty, więc no mam nadzieję, że któraś w końcu wypali i będzie fajnie. Proszę Państwa, kobieta z prawdziwą pasją, Ewelina Czajkowska, weganka, metalowa, lubiąca czytać książki, biżuterię, pisząca poezję i robiąca świetne zdjęcia na Instagramie. Przypomnijmy jeszcze raz profil na Instagramie.
Owska przez V.
Owska przez V, zajrzyjcie. Bardzo dziękuję za tą rozmowę.
Ja dziękuję również.
I do tej kamery machamy. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiamy Was.